Hej, przede wszystkim zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, ponieważ to, co usłyszysz dzisiaj, może być najważniejszym przesłaniem twojego życia. To nie jest sensacja, to apel prosto z nieba. Czas ucieka i może to być ostatnia szansa, żeby się obudzić, zanim wszystko zmieni się na zawsze. Czy zauważasz, że coś na świecie jest inne? W powietrzu unosi się niepokój, niewidzialny ciężar, który zdaje się ostrzegać, że wydarzy się coś bardzo poważnego. To nie przypadek. To ostrzeżenie Ducha Świętego. Ale gdy On przemawia, większość ludzi daje się porwać próżnością, pustym debatom i ulotnym obietnicom. Ale uważaj, pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. I nie będziesz czekać, aż ktoś się obudzi. Ten film to coś więcej niż tylko treść, to apel. Wstrząsnąć. Zostań ze mną do końca, ponieważ to, co ci tutaj ujawnię, może zmienić bieg twojego życia duchowego. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się już teraz, kliknij dzwonek i dołącz do mnie. Bóg chce z tobą rozmawiać. Teraz. Jakby całe niebo krzyczało, pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. Jednak w natłoku codziennych spraw wielu ludzi nie słyszy tego wezwania. Duch Święty puka do drzwi, natarczywie, ale czule. On nie włamuje się, on zaprasza. Czas miłosierdzia jest jeszcze otwarty, lecz kurczy się jak klepsydra, która ma się opróżnić. Jak często człowiek czuje ten ciężar w sercu, ten niepokój, którego nikt nie rozumie. To nie niepokój, to nie poczucie winy, to ostrzeżenie ducha, wróć do domu. Jednak większość ludzi ignoruje ten fakt, zamieniając głos Boga na hałas mediów społecznościowych, na chwilowy komfort przyjemności, które rozpływają się w powietrzu. Ta duchowa potrzeba nie jest pustym strachem, jest ostateczną szansą. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się rano z uczuciem, że musisz zmienić swoje życie, nie ignoruj tego. Przeczytaj Ewangelię Jana, zacznij od tego. Szukajcie szczerej modlitwy, takiej, którą odmawiacie płacząc, bez masek. Posłuchaj utworów, które poruszają twoją duszę, takich jak Lugar Secreto u Gabrieli Rousi. Kiedy duch wzywa, nie igra. A kto ma uszy, niechaj słucha. To stary dylemat, ale teraz jest pilniejszy niż kiedykolwiek. Albo światło, albo ciemność. A wiesz, co jest najbardziej niebezpieczne? Po prostu wiele osób próbuje żyć w duchowym środku. W niedzielę chodzisz do kościoła, ale w poniedziałek znów jesteś w tym samym kręgu plotek, chciwości i próżności. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. I nie będzie miejsca dla tych, którzy chcą jedną nogą chodzić w Bogu, a drugą w świecie. Są ludzie próbujący żyć z duchowym wyglądem. Publikuj wersety rano i wieczorem, a będziesz na bieżąco ze wszystkim, co nie podoba się Bogu. Ale nadszedł czas na sito. Czas udawania wierzącego już minął. Będzie tak jak w prawdziwej grze.
Albo dołączysz do drużyny światła, albo zostaniesz pochłonięty przez cienie. Jeśli czujesz, że żyjesz na granicy, zacznij od przeanalizowania swoich nawyków. Zamień toksyczne seriale na podnoszące na duchu wiadomości. Obejrzyj Claudio Duarte, Hernandez Bias Lopez, Douglas Goncalves. Zmień temat rozmowy. Zamień kpiące kręgi na budujące rozmowy. Ponieważ wiatr, który nadchodzi, powali wszystko, co nie ma korzeni. Scena się przygotowuje, a wiatry zaczynają wiać. Ci, którzy twierdzą, że mają mocną wiarę, zostaną wystawieni na próbę. I nie popełnijcie błędu. To nie dreszczyk emocji związany z potężnym kultem będzie tym, co utrzyma kogoś przy życiu, ale głębia jego korzeni. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia i oddzieli dojrzałego od powierzchownego. Jezus posłużył się przypowieścią o domu na skale nie bez powodu. To, co nadchodzi, wystawi na próbę każdy fundament. Wiatr pokaże, kto nauczył się tylko publikować wersety, a kto nosi je w sercu. Emocje wyparowują, pozostaje wiara mająca korzenie. A jeśli dziś wszystko jest spokojne, ciesz się tym. To właśnie w tym momencie następuje osadzenie głębi. Chcesz być silniejszy? Czytaj psalmy każdego dnia. Zapisz obietnice, medytuj. Załóż notatnik modlitewny. Szukaj dojrzałych duchowych mentorów. Dołącz do małych grup. Bo gdy nadejdzie burza, a nadejdzie na pewno, tylko ci, którzy mocno stoją na skale, pozostaną na nogach. Płytka wiara jest jak roślina bez korzeni. Szybko rośnie, ale umiera przy pierwszym porannym upale. Człowiek jest podekscytowany muzyką, otoczeniem, emocjami, ale przy pierwszym problemie rezygnuje. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. I tylko ci, którzy zbudowali mocną, niezachwianą, głęboką wiarę, będą w stanie się oprzeć. Prześladowania już się rozpoczęły, subtelne, ale realne. Wyśmiewają chrześcijan, cenzurują prawdy i etykietują tych, którzy bronią zasad. To będzie się nasilać. I tylko ci, którzy naprawdę wierzą, mogą trwać. Ci, którzy żyją wiarą, nie tylko powtarzają wersety, oni nimi żyją. Czy wiesz, dlaczego Paweł się nie poddał? Bo wiedział, w co wierzy. Studiuj chrześcijańską apologetykę. Obserwuj Rodriga Silvę. Zacznij od małych wyborów. Nie negocjuj swoich wartości. Zachowuj uczciwość w tajemnicy. Broń zasad bez strachu. Ponieważ wierność szczegółom przygotowuje do wielkich walk. Żyjemy w epoce informacji i zamieszania. Wszyscy wszystko wiedzą, ale niewielu rozróżnia, co pochodzi od Boga. Filmy, gotowe frazy, treści bez źródeł. Wielu chrześcijan daje się zwieść pięknym przesłaniom, które wypaczają prawdę. Pilny alarm.
Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. A oszustwo pochłonie tych, którzy nie są czujni. Manipulowanie prawdą nie jest niczym nowym. To, co jest złe, stało się punktem widzenia. Słowo Boże jest dostosowywane do kultury, ale prawda się nie dostosowuje, ona się przemienia. A ci, którym brak rozeznania, będą nazywać ciemność światłem i potkną się. Czy chcesz mądrości? Módlcie się codziennie o rozeznanie. Przeczytaj Księgę Przysłów. Spożywaj prawdziwe treści chrześcijańskie. Podążaj za liderami, którzy są wierni Biblii. Unikaj tych, którzy głoszą wyłącznie Ewangelię samopomocową. Bóg nie powołał nikogo do tego, by czuł się dobrze. Powołał go do tego, by był święty. Bycie chrześcijaninem staje się aktem oporu. W niektórych krajach modlitwa w miejscach publicznych jest już zabroniona. A prawa, które kiedyś chroniły, teraz milkną. Cenzura mediów społecznościowych. Platformy ograniczają zasięg tych, którzy głoszą prawdę. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. A kto nie jest przygotowany, wycofa się. Technologia tworzy świat, w którym bycie chrześcijaninem jest niemal przestępstwem. Powstaną prawa kryminalizujące wartości biblijne. To już się dzieje. Otwarta wiara będzie cię drogo kosztować. Czy jesteś gotowy zapłacić tę cenę? Ponieważ nie będzie już możliwe bycie chrześcijaninem tylko na swoim profilu na Instagramie. Przygotować. Posiadaj papierową Biblię. Nauczaj Słowa Bożego w domu. Módl się w ukryciu. Nawiąż kontakt z prawdziwymi ludźmi, osobiście. Nie polegaj wyłącznie na algorytmach. Prawdziwy Kościół zbierze się ponownie, jak w czasach dziejów apostolskich, od domu do domu, stanowczy, odważny, gotowy. Współczesna kultura chce przepisać Biblię. Biorą to, co święte i zniekształcają, aby wydawało się inkluzywne. Zamieniają prawdę na wygodę. A najsmutniejsze jest to, że chrześcijanie dają się na to nabrać. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, właśnie się spełnia. A kto porzuci niezbywalne zasady, straci dziedzictwo. Czy zauważyłeś, że wszystko, co sprzeciwia się słowu, stało się normą? A ci, którzy bronią wartości chrześcijańskich, są atakowani. To jest duchowe. To nie tylko zmiana epoki, to wojna o duszę. Słowo jest zniekształcane, by zadowolić ego. Ale krzyż pozostaje jedyną drogą. Bądź silny. Potwierdź swoją wiarę. Nauczaj prawdy z miłością, ale nie rozwadniaj jej. Przeczytajcie list do Rzymian, przeczytajcie list do Efezjan, przeczytajcie niesfiltrowaną prawdę. Ponieważ kultura się zmienia, ale królestwo trwa. I tylko ci pozostają, którzy się nie uginają. Podobnie jak za czasów Noego, ludzie żyją tak, jakby nic się nie miało wydarzyć. Jedzą, piją, biorą ślub, ignorują dźwięk budowanej arki. Ale drzwi się zamkną.
A kiedy się zamknie, nie będzie już odwrotu. Pilny alarm. Proroctwo, które zmieni los chrześcijan, wkrótce się spełni. Czy będziesz czekać, aż spadnie deszcz, by uwierzyć? Czy wejdziesz do arki teraz, póki łaska jest jeszcze dostępna? Okno zbawienia jest otwarte, ale nie będzie ono trwało wiecznie. Duch mówi, przyjdź. Ale wkrótce zapadnie cisza. Dołącz już dziś. Żałuję tego. Poświęć się. Szukaj, ponieważ niebo zaraz się poruszy. A gdy Bóg zamknie drzwi, nikt ich już nie otworzy. I co teraz z tym wszystkim zrobisz? Czy zamierzasz to zignorować i żyć dalej, jakby nic się nie działo? Czy zajmiesz stanowisko raz na zawsze? To przesłanie nie tylko porusza, ale i zmienia. I pytanie brzmi, czy jesteś przygotowany na to, co nadchodzi? Jakie zmiany musisz teraz wprowadzić? Jakie przyjaźnie musisz pozostawić za sobą? Jakich nawyków musisz się pozbyć? Jakie decyzje musisz podjąć dziś, bo jutro może być za późno. A Bóg nie żartuje. Zostaw komentarz poniżej. Co Bóg powiedział ci w tym filmie? Udział. Zajmij stanowisko i nie zapomnij. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek i przygotuj się, ponieważ to, co nadchodzi, zmieni wszystko. Niech Bóg cię błogosławi i cię obudzi.